Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
2 maja 2016 roku obchodziliśmy Święto Flagi. O godzinie 9 przed Urzędem Miejskim w Nysie nastąpiło uroczyste podniesienie flagi państwowej na maszt z udziałem m.in. władz samorządowych powiatu i gminy, służb mundurowych, harcerzy, przedszkola numer 1 i numer 8 w Nysie oraz mieszkańców gminy Nysa. W tym roku zaszczytu podniesienia flagi dostąpili członkowie jednostki strzeleckiej 3053 Strzelec, działającej przy Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Nysie. Dzień Flagi Rzeczypospolitej obchodzony jest w Polsce od 2004 roku. Nysa dumnie włączyła się w obchody 225. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Uroczyste obchody tradycyjnie rozpoczęły się mszą świętą w intencji ojczyzny odprawioną w Bazylice Mniejszej. Po mszy uformowano korowód, w którym mieszkańcy przeszli pod pomnik patriotom polskim, by oddać hołd twórcom Konstytucji 3 maja oraz uczcić kolejną rocznicę uchwalenia pierwszej w Europie Konstytucji. Przemówienie okolicznościowe wygłosił burmistrz Nysy Kordian Kolbiarz, który przypomniał znaczenie uchwalenia Konstytucji 3 maja. Na zakończenie uroczystości odbyło się przyrzeczenie strzeleckie młodych adeptów jednostki strzeleckiej 3053 z Nysy oraz 3058 z Bielawy. Frekwencja dopisała także podczas biesiady patriotycznej w bastionie Świętej Jadwigi. Prace związane z remontem koryta rzeki zmierzają ku końcowi. Jeszcze w tym roku wzdłuż rzeki gmina chce utworzyć bulwary spacerowe. Powstaną m.in. wygodne ścieżki, urokliwe ławeczki i nowoczesne latarnie, a także przystań kajakowa oraz przystań do cumowania barek z funkcją gastronomiczną. Nie zabraknie także miejsca dla wędkarzy i wyodrębnionego terenu na miejską plażę. Zakres inwestycji dotyczy obu brzegów rzeki na odcinku od jazu klapowego przy ulicy Wyspiańskiego do jazu elektrowni wodnej.
Czekamy na koniec prac. Czekamy dlatego, że teren rzeki jest terenem, który chcemy zagospodarować dla mieszkańców i dla turystów. Jest to bardzo ważne, bo teraz, jak wszyscy pewnie widzimy, dużo miast wraca w kierunku rzeki, czyli zwraca się twarzą do rzeki i my też, korzystając z remontu i koryta, i tamy, chcemy zrobić tak, aby teren przy rzece, przy tamie był również i dla mieszkańców, i dla turystów bardzo przyjaznym terenem, czyli ścieżki rowerowe, ścieżki piesze, ławeczki, latarnie, plaża miejska i mnóstwo atrakcji dla dzieci. Taki jest pomysł i Myślę, że to będzie dobrze przyjęte przez mieszkańców. Chcemy ruszyć z pracami jeszcze w tym roku, natomiast czekamy na zakończenie prac przez inwestora. Jeżeli się uda, to w tym roku ruszamy jeszcze z pracami. Jeżeli nie, to rok przyszły, wczesna wiosna, tak aby kolejne wakacje były już z tym pełnym katalogiem, ofertą dla mieszkańców i turystów.
W powiecie nyskim trwa akcja znakowania rowerów. Głównym celem akcji jest możliwość identyfikacji właściciela w przypadku odzyskania skradzionego roweru, a tym samym ograniczenie zjawiska kradzieży. Od 9 maja akcja policji rusza w Głuchołazach, Paczkowie, Otmuchowie oraz w Korfantowie.
10 maja w ramach akcji promocyjno-informacyjnej do Nysy przyjedzie opolski Bus 500+. Eksperci do spraw rządowego programu Rodzina 500+ odpowiedzą na wszystkie pytania odnośnie programu oraz pomogą zainteresowanym wypełnić wniosek. Bus będzie oczekiwał na Państwa przy przedszkolu nr 9 na ulicy Sudeckiej w godzinach od 9 do 10, następnie na rynku w godzinach 10-13 i zakończy wizytę w naszej gminie w Złotogłowicach w godzinach 13:15-14:30.
Na trzecim posiedzeniu członków kapituły konkursowej honorowego wyróżnienia burmistrza Nysy pod nazwą Mały Tryton poznaliśmy nazwiska nominowanych osób. Oficjalne odczytanie werdyktu kapituły i wręczenie laureatom statuetki oraz wyróżnień odbędzie się na uroczystej gali w Bastionie Świętej Jadwigi w dniu 4 czerwca 2016 roku o godzinie 17 w czasie Nyskiego Festiwalu Młodości. 11 maja odbędzie się kolejna, 19 już, sesja Rady Miejskiej w Nysie, na której radni zdecydują m.in. o zmianach w budżecie.
To będzie sesja taka porządkowo-organizacyjna. Z ważnych spraw jest oczywiście budżet i przesunięcia budżetowe, które są wymagane po to, żeby realizować zadania przyjęte do planu. Przede wszystkim zmierzamy do utworzenia centrum przesiadkowego i w tym celu będzie przejęcie gruntu i majątku od kolei państwowych. To jest, musi być do tego uchwała Rady Miejskiej.
Maj pod znakiem imprez kulturalnych. 9 maja o korzyściach przystąpienia do Wspólnoty Europejskiej przypomną organizatorzy Dnia Europy. W dniach od 12 do 13 maja będą świętować seniorzy, którzy z okazji Dni Seniora zaplanowali m.in. piknik w dziennym domu pobytu. 14 maja rusza rajd rowerowy bibliotekarzy i czytelników pod nazwą Odjazdowy Bibliotekarz. Tego samego dnia nie zmrużymy oka za sprawą kolejnej edycji Nocy Muzeów. Maj to także święto miasta, które zaplanowano w dniach od 20 do 22 maja. W tym roku na Dniach Nysy zagrają m.in. Pectus, Grzegorz Hyży oraz Afromental. Serdecznie zapraszamy do udziału.